Cześć, z tej strony Vincent i Adrian i razem z całą ekipą Atrakcyjny Facet mamy ogromną przyjemność, by zaprosić Cię na zupełnie nową edycję konferencji AF Nights.
Tym razem pojawimy się w dwóch miastach, ponownie w Warszawie 5 września i 2 dni później, 7 września w Lublinie.
Chcę powiedzieć, że to naprawdę mega ciekawe i uważam mega potrzebne wydarzenie.
Uważam, że konferencja była bardzo udana, bo naprawdę jest kupę mięsa.
Że no jestem mega, mega zadowolony, że w końcu się zdecydowałem.
Mięsko. Generalnie mięsko.
AF Nights to z założenia powiew świeżości i kontra dla tych wszystkich negatywnych społecznych narracji, gdzie z jednej strony mamy facetów, którzy nienawidzą kobiet, którzy zrzucają odpowiedzialność za swoje życie randkowe na czynniki zewnętrzne, a z drugiej strony mamy też narrację, że męskość jest toksyczna, więc jako facet w XXI wieku jesteś trochę między młotem a kowadłem i AF Nights i cała nasza działalność to jest właśnie pokazanie trzeciej drogi, pozytywnej, sprawczej, takiej, gdzie odzyskujesz kontrolę nad swoim własnym życiem.
I smutna prawda jest taka, że w dzisiejszych czasach mało kto kieruje wspierający przekaz dla mężczyzn. Bardzo dużo się mówi o tym, że kobieta to jest osoba w swojej mocy, że kobieta może wszystko. Jest bardzo dużo takich pozytywnych, wspierających treści w internecie, różnych warsztatów, zajęć dla kobiet i dla nas to jest wspaniała rzecz, bo oczywiście chcemy, żeby kobiety się rozwijały, żeby czuły się kobieco, natomiast zauważyliśmy, że brakuje tego typu przekazu dla mężczyzn, więc my w ramach AF Nights bierzemy w dłoń taki wielki megafon i chcemy wam, drodzy mężczyźni, dać właśnie przestrzeń, gdzie możecie poczuć się bezpiecznie, gdzie możecie czuć, że możecie śmiało w tę męskość wejść i gdzie jesteście dumni z tego, że jesteście mężczyznami i możecie rozwijać się w kierunku relacji i także holistycznie właśnie w tej męskiej, nietoksycznej, tylko bardzo dobrej dla świata energii. I takie poczucie, które chcemy ci dać, gdy wyjdziesz z AF Nights, to nie jakaś zazdrość czy nienawiść do kobiet, tylko cieszenie się razem z nami tym, że kobiety się rozwijają, ale jednocześnie zintegrowanie w sobie różnych elementów bycia współczesnym mężczyzną i tych dobrych, i tych trudnych, i wzięcie na barki pełnej odpowiedzialności za to, co znaczy być mężczyzną w naszych czasach.
AF Nights to też przede wszystkim niesamowita okazja ku temu, żeby poznać innych, fajnych, zmotywowanych, pozytywnych facetów, którzy chcą pracować nad sobą i rozwijać się w sferze relacji właśnie na bazie win-win. I będzie to naprawdę niesamowite 5 godzin napakowane po brzegi praktyczną wiedzą, bo naszym założeniem jest, że gdy wyjdziesz z AF Nights, nie tylko poczujesz się właśnie wzmocniony jako facet, ale przede wszystkim będziesz wiedział, co konkretnie musisz zrobić, żeby natychmiast mieć lepsze efekty w swoim życiu randkowym.
Pierwsza edycja AF Nights była ogromnym sukcesem i było coś naprawdę magicznego w tym, że mogliśmy pokonać tę barierę monitora I pierwszy raz od wielu lat spojrzeć wam oczy, uścisnąć wam dłoń, usłyszeć waszych historii i atmosfera, która panowała w Katowicach, w Krakowie i w Warszawie, to było niezapomniane przeżycie dla nas i dla osób, które uczestniczyły w tym wydarzeniu i uznaliśmy, że po prostu nie możemy czekać i jak najszybciej trzeba zorganizować kolejną edycję, bo czujemy, jak bardzo tego kontaktu na żywo potrzebujecie.
I jesteśmy naprawdę dumni z tego, że poprzednia konferencja AF Nights spełniła z nawiązką ten właśnie podstawowy cel, czyli integrację tego środowiska. I przypomina mi się sytuacja, gdzie dosłownie tydzień temu jechałem sobie samochodem po Warszawie i przez okno na chodniku zobaczyłem grupkę 5 chłopaków, których właśnie pamiętam z AF Nights, którzy właśnie na AF Nights w Warszawie się poznali. Przychodząc na AF Nights masz pewność, że mamy preselekcję ludzi. Czyli jeżeli chciałbyś poznać kogoś pozytywnego, kto chce nad sobą pracować, kto już ma fajne efekty z kobietami albo chciałby je mieć, to AF Nights jest taką preselekcją, gdzie masz pewność, że masz już tam takie osoby i wystarczy teraz tylko, że sprawdzisz, z którą z tych osób się najbardziej dogadujesz.
Jesteśmy przekonani, że druga edycja AF Nights będzie jeszcze lepsza od tej pierwszej, dlatego że dzięki waszemu feedbackowi wdrożyliśmy serię kolejnych usprawnień do tego wydarzenia, więc jeżeli byłeś na pierwszej edycji, to na pewno będziesz jeszcze bardziej zadowolony z tej drugiej, a jeżeli cię nie było, to jest to jedyna okazja w tym roku i być może przez kolejne kilka długich miesięcy, żeby zbić z nami piątkę na żywo, żeby nie tylko posłuchać tego, co mamy do powiedzenia, ale też po wykładach podejść, pogadać z nami osobiście i zadać być może jakieś trapiące cię trudne pytania na temat relacji czy twojego życia randkowego generalnie.
W trakcie konferencji będą 3 wystąpienia i na samym początku ja wyjdę z wykładem, jak być nagrodą dla kobiety. Co to w zasadzie znaczy być nagrodą? Bo w tym środowisku rzuca się ten slogan bądź nagrodą dla kobiety, ona musi czuć, że jesteś niedostępny, ona musi o ciebie się starać, tylko nikt nie daje odpowiedzi na pytanie, jak do tego doprowadzić. Bo rzeczywiście, ja zgadzam się, jest to mega wartościowe i bardzo ważne, żebyś jako mężczyzna był w sytuacji, gdzie to dziewczyny o ciebie się starają, gdzie ty nie musisz za nimi biegać, tylko musisz właśnie mieć konkretną instrukcję, co trzeba zrobić, żeby ta dynamika się odwróciła, żebyś przestał gonić króliczka i żeby to on zaczął gonić ciebie. Więc powiem o tym, o czym najczęściej nie mówią inni trenerzy, czyli dam ci same konkrety, co to w zasadzie oznacza być nagrodą, jak konkretnie możesz to zastosować w swoich relacjach i jak możesz doprowadzić do komfortowej sytuacji, gdzie kobieta też się stara o ciebie, jej też bardzo zależy, żeby trafić z tobą do łóżka, żeby stworzyć z tobą relację, żeby po prostu wam wyszło.
Następnie ja powiem Ci o 10 rzeczach, które dowiedziałem się o kobietach na drodze mojego już 7-letniego rozwoju i to będzie prawdopodobnie bardzo niecenzuralny, bardzo kontrowersyjny, uderzający w czułe punkty wykład, którego być może nie wrzucimy w ogóle na YouTube'a, być może w ogóle nie udostępnimy, bo będzie tam tak ostra prawda.
Dowiesz się między innymi, czego tak naprawdę kobiety chcą, jeżeli chodzi o kontakt seksualny i w jaki sposób sprawić, żeby kobietę w łóżku przyciągnąć do siebie na bardzo długo, tak żeby ona była totalnie tobą pochłonięta. Dowiesz się, jaka jest tak naprawdę rola pieniędzy i statusu, bo wcale nie jest tak, że pieniądze nie mają znaczenia, ale nie jest też tak, że pieniądze to jest wszystko, co się liczy. I ja ci zdradzę w taki bardzo subtelny, nieoczywisty sposób, w jaki sposób rozpoznać, kiedy warto te pieniądze wykorzystać i kiedy to wpłynie dobrze na odbiór przez ciebie danej kobiety, a kiedy może wpłynąć negatywnie. Powiem ci między innymi też o tym, w jaki sposób rozpoznać, czy dane zachowanie, czy dany tekst przy danej dziewczynie sprawi, że ona będzie do ciebie bardziej przekonana, czy mniej przekonana. Bo prawda jest taka, że ten sam tekst, to samo zachowanie może zostać odebrane skrajnie inaczej, w zależności od tego, z jakim rodzajem kobiety masz do czynienia i na jakim etapie relacji jesteś. Więc dzięki temu wykładowi zobaczysz, jak rozpoznawać różne archetypy kobiet i dopasowywać się ze swoim komunikatem, ze swoją autoprezentacją do tego, tak żeby zawsze mieć pewność, że to, co będziesz mówił i to, co będziesz robił, kobiety będą odbierały pozytywnie. Wyjaśnię Ci też, jak znaleźć balans między byciem miłym gościem, a byciem takim w cudzysłowie dupkiem, po to, żeby szanowały i pożądały Cię absolutnie wszystkie rodzaje kobiet. Wyjawię też między innymi najważniejszy powód, dlaczego tak trudno jest związać się z naprawdę topową kobietą pod kątem wyglądu i charakteru i to absolutnie nie jest powód, którego się spodziewasz, więc będziesz wielokrotnie prawdopodobnie podczas tego wykładu zdziwiony i to, co usłyszysz, na zawsze wywróci Twoje przekonanie o kobietach i sprawi, że jeżeli wdrożysz to, o czym Ci powiem, zaczniesz stosować te wszystkie prawdy w praktyce, to Twoje życie randkowe już nigdy nie będzie takie samo.
I jako trzeci wystąpi nasz nowy trener, czyli Mariusz, którego niektórzy mieli okazję poznać wcześniej na AF Nights. Jest to osoba, która niesamowicie mnie i Adriana inspiruje i my cały czas od tego gościa się uczymy. I Mariusz na bazie nagrań z ukrytej kamery razem z dźwiękiem, więc to będzie niesamowicie praktyczny wykład, pokaże Ci, jak lekko i przyjemnie poznawać kobiety. Jak wchodzić z taką lekką, pozytywną energią, przyciągać te dziewczyny do siebie, bardzo szybko budować komfort, bo to jest chyba coś, w czym Mariusz jest najlepszy, gdzie potrafi w krótkim czasie z nieznajomą dziewczyną zbudować tak duży komfort, że ona nawet nie wie, kiedy zaczęła z nim rozmawiać.
Sorry. <clears throat> Cześć.
Cześć, cześć, cześć.
<laughs> Mówisz po polsku?
No, oczywiście, no.
Mariusz.
Liza, miło mi.
<laughs> Proszę bardzo. Jeszcze potrzymam ci, jeszcze powiem ci, że ja miałem coś takiego na początku, że myślę, kurczę, że jakby sympatyczna się wydajesz, natomiast ile możesz mieć lat?
Dziękuję bardzo.
A tutaj mówisz nauczycielka, myślę.
23.
23, no to idealnie.
Okej.
Mariusz ma swój unikalny styl poznawania kobiet, zupełnie inny od mojego, zupełnie inny od Vincenta, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć, w jaki inny sposób można poznawać kobiety, być może zainspirować się do tego, żeby znaleźć w Mariuszu część siebie, to to będzie idealna okazja, żeby zobaczyć na żywych przykładach, bardzo wyraźnych, bardzo takich robiących wrażenie nawet na nas, na starych wyjadaczach, jak dobrze to robić.
Podsumowując, AF Nights to wydarzenie, na którym nie możecie zabraknąć, jeżeli zależy Ci na swoim rozwoju i przede wszystkim na zmniejszeniu ilości czasu, jakiego potrzebujesz, żeby do tej najlepszej wersji siebie i tego wymarzonego życia randkowego po prostu dotrzeć. Więc jeszcze raz, będziemy 5 września w Warszawie, 2 dni później, 7 września będziemy w Lublinie. Ilość miejsc jest bardzo ograniczona, więc jeżeli wiesz, że się pojawisz, nie zostawiaj na ostatnią chwilę tej decyzji, tylko odbierz swój bilet już teraz.
Nie możemy się doczekać, żeby zobaczyć Cię na żywo, posłuchać Twojej historii, pobyć wspólnie w tej naprawdę magicznej, niesamowitej energii męskiego wsparcia, męskiego rozwoju, więc widzimy się już na początku września. Do zobaczenia.